Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o ostatniej książki Mai Lunde, która zamyka kwartet klimatyczny. Pierwszą książką, która otwierała ten kwartet, była zachwycająca historia pszczół. Ja historię pszczół czytałam i bardzo, bardzo mi się podobała. Następna w tym czworoksięgu, następny w tym czworoksięgu był Błękit. Błękit jakoś tak zdarzyło mi się pominąć, także nie znam jeszcze tej książki, ale na pewno prędzej czy później ją nadrobię. Jak to jest, że koty cały dzień spędzają na kanapie, a jak tylko przychodzę nagrywać, to ty tu jesteś, co? No kładź się. Ech. Także Błękit zdarzyło mi się pominąć, jakoś wtedy nie miałam do tej książki dostępu i, i jej nie przeczytałam. Następny w kolejności był ostatni. O ile tytułowa historia pszczół była właśnie o, o tych tytułowych pszczołach, Błękit był oczywiście o braku wody pitnej. Ostatni był o ostatnim z gatunku koniu Przewalskiego. Natomiast Sen o drzewie opowiada nam o świecie, w którym już nie ma drzew. Tommy jest siedemnastoletnim młodzieńcem, wkraczającym w zasadzie w dorosłość, który mieszka na takiej eksperymentalnej, można powiedzieć, wyspie pod kołem podbiegunowym. I ci mieszkańcy tej wyspy oddzielili się od reszty świata, sądząc, że wiedząc, sądząc, że wiedzą, co ten świat spotka, stwierdzili, że zaczną na nowo żyć bez technologii, bez jakichkolwiek udogodnień, na przykład między innymi bez antybiotyków. I no, odcięli się po prostu od reszty świata. Ale odcinając się od reszty świata, zaopiekowali się też bankiem nasion, który w latach czterdziestych dwudziestego wieku stworzył rosyjski badacz Wawriłow. I tenże Wawriłow no, skompletował kilkadziesiąt tysięcy, jeżeli nie kilkaset, nie, nie pamiętam ile to tam dokładnie było, nasion z całego świata. Różne kraje potem też do tego banku nasion, nasiona ze swoich terenów przekazywały. No i tak powstał właśnie ten bank nasion, którym teraz jedna z tych kolonialistek, babcia głównego bohatera, się właśnie opiekuje. No i ona przekazuje mu taką taką prawdę życiową, że te nasiona są ważniejsze niż, niż wszystko inne i że tymi nasionami się trzeba opiekować i można je zwrócić tylko i wyłącznie krajom, z którym, z których pochodzą, no bo te nasiona oddane zostały do tego banku jakoby w depozyt, więc mogą wrócić tylko i wyłącznie do, do, do właściciela. No bo tych roślin już po prostu nie ma. Tych roślin już po prostu nie ma, te, te gatunki wymarły. No tylko kłopot jest tego rodzaju, że tych krajów, z których te nasiona pochodzą po kryzysie klimatycznym, po, po, po zapaści, co tak dokładnie się stało, to tutaj nie jest wyjaśnione. No te kraje też już nie istnieją. Nie dosyć, że, że rośliny nie istnieją, to, to, to i kraje, którym można by te nasiona zwrócić, no nie istnieją. Tylko kłopot jest też tego rodzaju, że pewnego dnia na tej wyspie wybucha epidemia, że nie mamy antybiotyków, no to, to nie wiadomo jak, jak to leczyć. W związku z tym większość mieszkańców wyspy umiera i zostaje tylko pięcioro dzieci, łącznie z tym naszym Tomim. Tomi, jego dwaj bracia i dwie dziewczynki również, również z tej kolonii, z tej wsi, Rakel i jej siostra. No i dzieci kombinują, że żeby się z tej wyspy wydostać, no to mają stację taką radioodbiorczą i że będą nadawały, że one na tej wyspie właśnie mieszkają i że na tej wyspie ten bank nasion jest. I kto, kto po prostu ten komunikat odsłucha i będzie tym zainteresowany, to może przypłynąć, zabrać nasiona i przy okazji zabrać także ich. No i ten komunikat zostaje odebrany przez Chiny. W związku z tym wraca nasza bohaterka z historii pszczół, Tao, która była matką Wejwena, chłopca ukąszonego przez pszczołę, która wróciła, pierwszą pszczołę, która wróciła, bo, bo ta historia Tao opowiada właśnie o świecie, w którym już nie było pszczół. Co mam do powiedzenia o tej książce? Hmm, oprócz tego, że chyba zdradziłam Wam za dużo fabuły, ale, ale to tak naprawdę jest y, tylko zaczątek tej fabuły, bo tutaj jest, jest dużo, dużo więcej ma Maja Lunde nam w tej książce do zaoferowania. W każdym razie y, chciałam Wam y, o tej książce y, opowiedzieć w trakcie świąt, Ale potem pomyślałam, że to nie jest dobra książka na ten czas i to nie jest też książka dla osób, które w jakikolwiek sposób źle się czują. Czy źle się czują psychicznie, czy źle się czują fizycznie. Bo tak jak mówiłam, no jest to ostatni tom tego kwartetu i jest to tom, który Maja Lunde nas po prostu zostawia bez absolutnie żadnej nadziei, tak? To jest historia o tym, że jeżeli człowiek się nie zmieni, to dla ludzkości już nie ma nadziei. I powiem Wam szczerze, że w moim odczuciu w tej książce tego promyczka nadziei w ogóle, w ogóle nie ma. To z całą pewnością jest bardzo dobra książka, zarówno pod względem tematycznym, fabularnym, jak i względem warsztatowym, bo tego, że Maja Lunde jest świetną pisarką, to tego nie można oczywiście tutaj kwestionować. Więc i warsztatowo, i pod względem tematu jest to bardzo dobra książka, ale jest to bardzo trudna książka, jest to bardzo ciężka książka, jest to bardzo traumatyczna książka, jest to bardzo smutna i taka, taka no właśnie nie pozostawiająca, czy nawet nie mająca żadnej nadziei, bo, bo na kartach tej książki i dla tych dzieciaków, i dla Tao moim zdaniem nie ma żadnej nadziei. Więc to jest na, naprawdę taka smutna, yy, depresyjna książka o tym, jaki gatunek ludzki jest głupi, jak nie dostrzega swojej własnej głupoty. Więc yy, z jednej strony yy, czytałam tę książkę doceniając warsztat, doceniając kunszt, doceniając temat, a z drugiej strony yy, bardzo ciężko mi się to czytało, było to bardzo smutne, bardzo właśnie takie przygnębiające. I trudno jest mi ocenić tę książkę. No, to jedna z tych książek, wiecie, trochę jak Dostojewski, czy jak Bułhakow, mam tu na myśli Zbrodnię i karę i Mistrza i Małgorzatę. Obie te książki, które wymieniłam, to są książki, które ja doceniam. Doceniam warsztat, doceniam, co autor chciał powiedzieć, doceniam, co zostało zrobione, ale jako człowiek po prostu tych książek nie lubię, nie, nie darzę ich sympatią. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ja doceniam te książki, ale już bym do nich nie wróciła, nie, nie lubię ich, ich czytanie sprawiało mi dyskomfort. I tak samo jest ze Snem o drzewie. O ile z lektury historii pszczół czy ostatniego nie wyszłam taka zmaltretowana i taka zdruzgotana, to Sen o drzewie właśnie pozostawił mnie bez żadnej nadziei i, i bardzo mnie ta książka przygnębiła. I z jednej strony właśnie mam ochotę Wam o niej opowiedzieć, bo wiem, że to jest ważna książka podejmująca ważny temat, bardzo dobrze napisana i dobrze by było, żeby jak najwięcej osób o niej usłyszało. A, a z drugiej strony y, wcale nie mam ochoty o niej mówić, bo y, nie mam ochoty, żebyście się czuli tak jak ja podczas lektury, y, żebyście odczuwali dyskomfort, żeby Wam było nieprzyjemnie y, i żeby ta lektura tak naprawdę nie sprawiała Wam żadnej radości. Zatem y, trochę tak z kronikarskiego obowiązku daję znać, że przeczytałam Sen o drzewie Mai Lunde. Dajcie znać, czy czytaliście cokolwiek Mai Lunde, może znacie historię pszczół, może znacie Błękit, a może znacie książki dla dzieci, które Maja Lunde tworzy razem z ilustratorką Lisą Aisato. Mam tutaj na myśli Panią Wiatru, Strażniczkę Słońca i Śnieżną Siostrę. Bardzo chętnie dowiem się, czy, czy znacie tę pisarkę i jej twórczość. Bardzo chętnie podyskutuję w komentarzach. Jak zwykle proszę też o lajki, proszę o subskrypcję, bo statystyki pokazują, że jak tam się czasem upomnę, to, to jakieś tam te subskrypcje jednak, jednak się pojawiają. Więc za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę, za każdy kliknięty dzwoneczek będę Wam bardzo wdzięczna. A tymczasem po takiej przygnębiającej lekturze dziwnie trochę życzyć Wam ponownie jeszcze raz wszystkiego nowego, wszystkiego dobrego w nowym roku, ale mimo wszystko tam po swojej stronie ekranu trzymajcie się ciepło i do usłyszenia następnym razem. Cześć!